Cześć kochani, tutaj Dobrochna. Dzisiaj pokażę obrazki, które wiszą w moim domu, które sobie sama wyszyłam, które uprzyjemniają widok. Tutaj ten akurat nie, ale tutaj następny. O, o ten miło jest mieć taką makatkę. Najlepiej właśnie za szybką, żeby się nie brudziła. I tutaj jeszcze dzisiaj takie paputki, które uwielbiam robić na drutach. Jak mi się trochę przeje <laughs> wyszywanie, to wtedy zajmuję się na trochę czymś innym i na nowo ruszam do wyszywania. Takie bardzo cieplutkie niechodki dla maleństw. O, tu następne, ale już pod, podszyte skóreczką. Tutaj też o takie słodziutkie, cieplusieńkie. Teraz można dostać takie wełenki, że naprawdę to wszystko śliczne. Tutaj akurat podszyte wkładkami. Tutaj znowu z bardzo ciepłym spodem. Takie cichobiegi tak zwane, w których bardzo dobrze się chodzi. Dzisiaj taki króciutki filmik. Do zobaczenia.